No i witam was w pierwszym sypaniu. O, rura, o dobra, rozłożona. No i idziemy po zatorka. No dobra, idź, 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 koleś. Run, Forrest, run. A, drzwi zamknięte. A, dobra. O, odpal. No jedź. Go. No. Ogólnie fajne ma dźwięki ten zetorek. Mi się podobają. Podobają. O. <clears throat> I buja kabiną to jest też bardzo fajne. Opa, jedziemy, jedziemy. No i dobra, no i zaraz, a w sumie to będzie pierwszy wysyp na wizji, a ogólnie drugi w grze, bo już raz właśnie sypałem. O, no, no, dobra. A, stój. No i ładnie, sypie ładnie. O, już cała przyczepa. No nieźle. Go. Prrr, stój, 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 stój. Dobra. Albo zgaszę go.
On już wysypał. No dobra. Opa. B. No i dobra, jedziemy dalej. Niech się header rozgrzeje. No dawaj, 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 dawaj. Dobra. No i jedziemy, no i robię cięcie i... No, cięcie. I witam was przy wysypywaniu dwóch ziarna z dwóch przyczep. No bo... Tak trochę może nierealistycznie, no ale dobra. Się przeżyje, nie? I troszkę wolno. No ale dobra. <sighs> Myślałem na początku, że tam się wysypywuje, bo tam jest słoma i tak dalej. Ale po dłuższym zastanowieniu, że tu jest ta rura, nie? To pomyślałem, no a może tu, no i się dało, nie? A i sorry za to, że tak walnąłem w mikrofon dwa razy. O, widać mojego bizona. Dobra, jak to się wysypie ta przyczepa, ja wracam do nagrywania, bo to tak długo się robi, że to cięcie. Cześć, witam już po wysypaniu, już wysypałem dwie przyczepy, już są puste. O, no i dobra, no i jadę na pole i jak skończę kosić, to do was wracam. Więc kolejne cięcie. No i witam, już akurat kończę kosić i tak jak mówiłem, to wracam do nagrywania, znaczy no już po cięciu, no Boże, dobranie chodzi. No. Te wcześniejsze filmy na moim kanale co były takie urywki, nie, ale to miałem po prostu w starce wersję taką demo tak jakby, nie? I po prostu po 30 sekund i starczy było, nie? No a teraz już mam 500 tego tak.
To wracam. Dobra, wyłączamy, niech to się zatrzyma. W tym kombajnie jest fajne, że tak wolno się, tak od małych obrotów do największych się bierze te motowidła i tak dalej. W tym bizonie, tak od najmniejszych obrotów do największych. A kończy się też tak powoli, właśnie fajnie. O, dobra. Jadę tu to wysypać. No, w tym roku nieźle sypię, bo dwie przyczepy, no prawie, no trzy przyczepy pewnie będą. Może dwie, no może tam dwie i 3/4, no i 3/4 trzeciej przyczepy, nie? Wow, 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 bo mi się te widły pokrzywią, kurde. Bo mi się motowidła pokrzywią i dopiero będzie. Nieciekawie, kurde, ale pokręcony jest kierownica.
Ja pierdolę.